Rallyshop kropka p l, ekstrafelgi kropka p l.
Rafał, Limanowa, e, no można powiedzieć, pojedziesz ją pierwszy raz. Tak naprawdę.
To prawda, w zeszłym roku wiele się nie najeździłem, w tym roku mam nadzieję, że do, dotrwam do, do niedzieli i, i to w dodatku z dobrym wynikiem.
E, trasa jest bardzo długa, szybka i kręta.
<laughs> Tak jak wszystkie trasy wyścigowe w górach, są szybkie, kręte, te głównie te w Polsce tak naprawdę. Limanowa zalicza się do tych bezpiecznych, chociaż w zeszłym roku pokazałem, że jednak da się gdzieś tam wydzwonić porządnie, niekoniecznie uderzając w bandę, tylko w jakiś tam samochód stojący na boku. W tym roku mam nadzieję, że tego nie powtórzę i, i, i liczę na dobry wynik.
Właśnie, ta rywalizacja e, jutro i w niedzielę będzie bardzo zacięta. Walczysz z Waldkiem, ale też z, ze Słowakami.
No właśnie nie wiem, czy Peter Jurena zgłosił się u nas w klasyfikacji N. Jeśli się zgłosił, to, to bardzo się cieszę i będę dawał z siebie wszystko.
Rafał, y, jakie zamierzenie na ten wyścig i, i czy on jest jakimś twoim ulubionym?
No, nie mam ulubionych wyścigów. Znaczy, jest jeden z ulubionych. Najbardziej lubię oczywiście Sopot, a, ale to niekoniecznie ze względu na konfigurację trasy, tylko na ten wakacyjny, wakacyjną aurę. Wiecie, o co chodzi. No, jest tam rewelacyjne, super atmosfera i tak dalej. Sopot, morze, molo, pełno kibiców, więc pod tym względem mi się to bardzo podoba. A jeśli chodzi o konfigurację tras, to jest mi to totalnie obojętne. Na każdej nawierzchni czuję się dobrze i, i daję z siebie wszystko. I, i jak zwykle zawsze liczę na, na dobry wynik.